Niektórzy potrzebują urlopu od pracy, a wielu z nas potrzebuje urlopu od bycia silnym. Są dni, kiedy wszystko gra, a jednak w środku jest cicho. Nie dlatego, że jest dobrze, tylko dlatego, że nie masz już siły krzyczeć. Cisza staje się twoim językiem, odpowiedzią na pytania, których nikt nie zadaje. Ucieczką od presji, odpowiedzialności, ciągłego muszę. A przecież nie chodzi tylko o ciebie. Twoja obecność, prawdziwa, spokojna, czuła, to tlen dla twojej rodziny. Ale żeby dawać, trzeba mieć z czego. Czasami największym prezentem, jaki możesz dać swoim bliskim, jest wypoczęty ty. Ty, który potrafisz się zatrzymać, ty, który wybiera ciszę, spacer, sen zamiast scrollowania. Życzę ci dziś dnia bez pośpiechu, oddechu, który nie boli, myśli, które nie męczą i relacji, które leczą, bo zasługujesz na spokój, nie tylko w weekendy. Podaj dalej, którzy zapomnieli, że cisza to nie ucieczka, to regeneracja. Napisz w komentarzu „Wybieram spokój”, jeśli to zdanie trafiło prosto w ciebie.